Za nami czwarty, chcę powiedzieć najlepszy odcinek serialu Loki. Czas więc omówić sobie wszystko to, co wydarzyło się w tym przełomowym epizodzie. Przejdziemy sobie przez wszystkie wydarzenia, które miały miejsce w tym odcinku, a także przeanalizujemy i spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, co to oznacza dla ostatnich finałowych dwóch odcinków serialu. Cześć, jak co tydzień zabieramy się za omówienie wszystkiego tego, co wydarzyło się w serialu Loki. Ten tydzień był wyjątkowy, bo rozpoczyna dwutygodniowy story arc wewnątrz serialu, który Tom Hiddleston nazwał najlepszym momentem całej serii. Od razu zaznaczam, ten materiał przeładowany jest spoilerami, będziemy mówić sobie o wszystkim tym, co wydarzyło się w czwartym odcinku, co wydarzyło się wcześniej oraz jak to, co się wydarzyło dotychczas, może wpłynąć na finałową część serialu. No dobrze, czas więc zacząć. Czwarty odcinek zakrada się trochę do naszych umysłów na początku, ponieważ już w czterech pierwszych minutach serial wydaje się, że odpowiada nam na najważniejsze pytania, jakie zrodziły się przez ostatnie tygodnie w naszych głowach. Pokazuje nam, że Timekeepers faktycznie istnieją, bo Ravonna wchodzi do ich komnaty. Serial pokazuje nam również, co tak naprawdę działo się z Sylvie. Serial chce nam powiedzieć, że Sylvie to tak naprawdę tylko wariant Lokiego, żeński wariant Lokiego, który postanowił używać innego imienia. Ale czy na pewno? No bo właśnie, dlaczego, biorąc pod uwagę, że czas się rozgałęził i dostaliśmy wariant Lokiego, dlaczego T V A przed zamknięciem czasu porwało tę wersję Lokiego, a nie zostawiło jej w tej zamykanej linii czasu? Czy jest ona ważna z jakiegoś powodu dla całej fabuły, przede wszystkim dla historii T V A? Bo jak już wiemy, Timekeeperzy nie są tym, kim zakładaliśmy na początku. Ktoś nimi steruje, a trzy potężne postacie siedzące w komnacie są tylko robotami. A więc czy Sylvie jest faktycznie tylko żeńskim wariantem Lokiego, czy być może ktoś, kto odpowiada za całą tę intrygę, ma wobec Sylvie jakieś inne plany? Musimy przejść do najważniejszej rzeczy w tym <laughs> odcinku, czyli do tego, jak T V A znalazło Sylvie i Lokiego na Lamentis jeden, bo okazało się, że długo nie mogli ich odnaleźć, poszukując po całym czasie i przestrzeni. Dopiero kiedy nasza para uciekinierów zasiadła na kamieniu i obserwowała zniszczenie planety, zaczęli ze sobą nawiązywać więź. I to wówczas The Sacred Timeline bardzo szybko zaczęła się rozgałęziać w tempie, którego pracownicy T V A, agenci T V A jeszcze nigdy nie widzieli. I czy oznacza to, że kluczem do całej tej zagadki jest relacja Sylwii i Lokiego? Prawdopodobnie. Aczkolwiek tutaj rodzi mi się w głowie pewna niekonsekwencja. No bo skoro Timekeepers nie są prawdziwi, to nie oni stworzyli T V A, a według ich wytycznych wszystko, co się miało wydarzyć, ma się wydarzyć i to oni mówią, agentom, hunterom, co powinno zostać, a co należy usunąć i to oni odpowiadają za całą technologię, czy faktycznie takie nexusowe wydarzenie, do którego nigdy nie doszło, bo nie powinno dojść, faktycznie ukazałoby się na ich maszynerii. To jest rzecz, która od samego początku mnie intryguje i wydaje mi się, że to po prostu jest pójście na skróty, aby ukazać znaczenie relacji Lokiego i Sylvie. No i właśnie, czy Marvel chce nam powiedzieć, że Loki jest aż tak narcystycznym stworzeniem, że pierwsza osoba, w której się zakochał, to inna wersja Lokiego? Zastanawia mnie to, bo jeśli faktycznie o miłość romantyczną tutaj chodzi, to Marvel dość psuje sobie sam całą tę historię, idzie na łatwiznę. Bo ja rozumiem zażyłą relację, zrozumiałbym niesamowitą przyjaźń między Lokim i Sylvie jako postacie tak różne, a jednak bardzo podobne. Ale dlaczego od razu pójść w stronę miłości romantycznej, szczególnie, że serial cały czas usilnie nam mówi, że tożsamość płciowa Lokiego jest zmienna, tak samo jak nie jest typowym białym heteroseksualnym mężczyzną. Jest półbogiem, ale nie jest heteronormatywny, ale w serialu musimy go wrzucić w relację z kobietą. Mm, Marvelu, Marvelu, można byłoby to zrobić lepiej. Bardzo podobał mi się moment, w którym poznaliśmy jedną z metod torturowania wariantów pojmanych przez T V A. Wiedzieliśmy od początku serialu, bo takie informacje do nas docierały, że w serialu pojawi się Jaimie Alexander, czyli aktorka znana z filmów o Thorze jako Lady Sif, wcielająca się w Lady Sif. No i faktycznie w czwartym odcinku się pojawia, ale wyłącznie po to, aby torturować Lokiego w time loopie. Bardzo em, efektywny rodzaj tortur, szczególnie biorąc pod uwagę, w jakim miejscu Lady Sif łapie Lokiego i co mu robi, ale jednocześnie myślałem, że ta aktorka, mimo najprawdopodobniej małej roli, jej pojawienie się będzie miało trochę większe znaczenie w kontekście całej serii. No niestety było to tylko małe cameo. Ważne, że chociaż takie. Tutaj musimy przejść do finałowych scen tego odcinka, czyli tego, że Loki i Sylvie w końcu trafiają przed oblicze Timekeepers. Ravonna zaprowadza ich do komnaty, w której oprócz Timekeepers są jacyś dziwni strażnicy, których nigdy wcześniej nie widzieliśmy, ale nieważne. Jak mogliśmy się spodziewać, Sylvie i Loki nie dają za wygraną i próbują raz przemówić do Timekeepersów, a później ich pokonać. No i Sylvie, używając swojego sztyletu miecza, odcina jednemu z Timekeeperów głowę. Bardzo szybko okazuje się, że jest to wyłącznie robot. No i teraz, czy właśnie potwierdzono nam Kanga? Jest taka szansa, ale o tym porozmawiamy sobie w kolejnym materiale poświęconym teoriom. Wiemy jednak, że to wszystko jednak tak się nie skończy. Sylvie i Loki po tym big reveal zastanawiają się, jaki powinien być ich kolejny krok, co zrobić i jaki jest teraz plan. Jednak okazuje się, że Ravonna odzyskała przytomność i Usunęła z linii czasu Lokiego. Tak kończy się odcinek, Sylvie obezwładnia Ravonnę i żąda od niej odpowiedzi. Prawdopodobnie odcinek piąty będzie miał fabułę A i fabułę B. W fabule A Sylvie będzie siedziała i słuchała, co do powiedzenia ma Ravonna, a w fabule B Loki będzie spotykał inne warianty, które ciągle w jakiś sposób istnieją. Do tego sobie za momencik przejdziemy. I będziemy zmierzać do wielkiego finału. Ale teraz, czy w wielkim finale będziemy mieli naprzeciwko siebie T V A i armię Lokich? Bo bardzo wiele rzeczy na to wskazuje i niestety Marvel może znowu marvelować w finale. Tak jak okazało się w finale WandaVision, że będziemy mieć promień wystrzelony w niebo i wielką rozpierduchę, tak liczyłem, że obejdziemy się bez tego tutaj. Ale czy faktycznie nam się uda zakończyć serial bez wielkiego pojedynku dwóch frakcji? W czwartym odcinku dostaliśmy pierwszą scenę po napisach. Wcześniej nie mieliśmy do czynienia z takimi scenami w Lokim, ale teraz, bo to jest, wydaje się, jedna z najistotniejszych rzeczy, poza tym odkryciem, że Timekeepers to faktycznie nie są Timekeepers, tylko roboty, bo dowiedzieliśmy się, co dzieje się z wariantami, kiedy zostaną sprunowani, kiedy zostaną zlikwidowani tymi dziwnymi pałkolaskami, którymi dysponują hunterzy, agenci T V A. Okazuje się, prawdopodobnie, takie są moje założenia, w sumie jednym z nich jest to, że Loki trafił do Limbo, ale to raczej nie to. Okazuje się, że T V A prawdopodobnie nie potrafi usuwać żadnej z powstałych odrębnych linii czasu. Multiversum cały czas istnieje, tylko T V A próbowało to wszystko ukryć, bo jak się okazuje, zlikwidowane warianty Lokiego nadal istnieją. Loki po usunięciu budzi się w jakiejś dziwnej przestrzeni, zastanawia się, czy ciągle żyje, czy umarł. Okazuje się, że Loki spotyka trzech mężczyzn. King Lokiego, granego przez Richarda E. Granta, który był zapowiadany w tym serialu, Kid Lokiego ze swoim zwierzaczkiem aligatorem i czarnoskórego Lokiego, który wygląda jak połączenie Thora i Heimdalla. Czyżby okazało się, że Loki na jednej z linii czasu okazał się worthy i był dzierżącym Mjolnir? To będzie dość ciekawa rzecz do obserwowania. Wiemy już także, łącząc fakty, że to w tym świecie istnieć będzie prezydent Loki i Loki król Asgardu prawdopodobnie. Zastanawiam się tylko, czy prezydent Loki i Loki zasiadający na tronie Asgardu to są również warianty, czy może w tej rzeczywistości upłynie tyle czasu, że Loki przejdzie przez kolejne etapy i to on będzie, nasz Loki, będzie pełnił te różne funkcje. Na pewno dowiemy się tego za tydzień. W tym materiale to na razie wszystko. Chciałem z wami porozmawiać na temat tego wszystkiego, co wydarzyło się w czwartym odcinku, bo wydaje mi się, że był to odcinek, który Najmocniej ze wszystkich dotychczasowych przyspieszył tę fabułę, a pamiętajmy, że zostały nam dwa odcinki do końca tej serii. Dajcie znać, jak podobał się wam ten odcinek. Dajcie znać, czy być może macie jakieś wnioski, czy być może zauważyliście coś jeszcze w tym odcinku, o czym nie wspomniałem w tym materiale. Chciałem wam tylko jeszcze dać znać, że na kanale pojawi się jeszcze jeden materiał wideo omawiający czwarty odcinek. Będzie to materiał zbierający wszystkie teorie, te, które wiemy, że nie okażą się prawdziwe, te, które jeszcze mogą okazać się prawdziwe oraz wszystkie nowe teorie, które pojawiły się w naszych głowach i w głowie internetu jako jednego medium po czwartym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał się wam ten materiał. Dajcie znać, co myślicie w ogóle o tym serialu po tych czterech odcinkach. A my widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!